Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak zresetować ustawienia sieci, Wi-Fi, danych komórkowych oraz Bluetooth w telefonie Oukitel WP36. Aby rozpocząć, przejdź do ustawień, następnie zjedź na sam dół do zakładki System. Tutaj zjedź w dół do opcji resetowania. W tym miejscu wybierz Resetuj Wi-Fi, transmisję i Bluetootha. Zresetuj ustawienia. Potwierdź wzór odblokowania Twojego urządzenia. Następnie naciśnij Zresetuj ustawienia. Teraz ustawienia sieciowe zostały zresetowane. Jak widzisz, rozłączyła mi się sieć Bluetooth. Mogę ją ponownie połączyć w tym miejscu. To wszystko na dziś. Do zobaczenia w następnym filmie. Nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji.